Witamy w kolejnym wydaniu magazynu informacyjnego W obiektywie. Oto co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Hulajnogi elektryczne sieją postrach m.in. na osiedlach w Nowym Tomyślu.
Jadąc rowerem na cmentarz, no mało już mnie trącił łokciem. Takie wybigasy robią, że naprawdę szybko jeżdżą na tych hulajnogach.
Parafia Najświętszej Marii Panny Nieustającej Pomocy w Nowym Tomyślu ma 100 lat.
Dekretem 1 lipca 1925 roku kardynała Hlonda zaczęła pierwsza katolicka parafia w Nowym Tomyśle.
Już po raz 27 do Nowego Tomyśla zjechały big bandy z całej Polski.
Moje serce z kamienia, kiedy nie ma miłości. Co dalej, co dalej?
Michał Feliński, strażak z Nowego Tomyśla, uratował życie 60-latki ze Stanów Zjednoczonych.
W dniu 23 i 24 kwietnia doszło właśnie do pobrania tych komórek macierzystych metodą aferazy. Ona polega na podłączeniu tak naprawdę dwóch dostępów dożylnych, no, z prawej i z lewej ręki i coś jakby najłatwiej zobrazować tak ludziom, no to coś na zasadzie dializy.
Zakończyło się 5 zebrań w ramach walnego zgromadzenia członków Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu. Jeszcze chwil kilka i swoją działalność rozpocznie nowa Rada Nadzorcza.
Łącznie w obydwu częściach, czyli obradach stacjonarnych i głosowaniu, takim bardzo podobnym do wyborów powszechnych, łącznie przyszły 102 osoby, czyli na samo głosowanie osoby, które już wiedziały, za czym głosują, to przyszło 78 osób.
Mamy też dla Państwa zaproszenie. Dokąd? Do Opalenicy. Za tydzień będzie tam się działo. Oj, będzie.
W ostatni weekend czerwca na Opalenickim Płaskowyżu odbędzie się jedna z największych imprez plenerowych, Dni Opalenicy. Na uczestników czeka bogaty program koncertów, występów artystycznych i atrakcji towarzyszących, a wszystko to oczywiście z darmowym wstępem.
A na koniec stały punkt naszego programu. Dzisiaj gościem magazynu W obiektywie będzie młodszy aspirant Maja Pietruńko, oficer prasowy policji w Nowym Tomyślu, a rozmawiać będziemy o szeroko pojętym bezpieczeństwie w czasie wakacji.
W okresie wakacyjnym ogólnie będzie zwiększona liczba patroli, która zapewni bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom ruchu drogowego, więc będzie to zarówno i w kierunku morza, i w kierunku gór.
I zero litości.
Zero litości, tak.
Dla tych, którzy jeżdżą na dwóch gazach.
Dokładnie.
To jest magazyn informacyjny W obiektywie. To są wiadomości z Twojego miasta i okolicy. Oglądajcie nas w telewizji kablowej Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu i na stronie www.smnt.pl.
Pl. No to zaczynamy, a zaczynamy od młodych ludzi, często dzieci i ich elektrycznych hulajnóg, które sieją postrach w całym Nowym Tomyślu, również na osiedlu Batorego. Ci ludzie jeżdżą, te dzieciaki jeżdżą tutaj za szybko, czy nie jeżdżą, jak pani myśli?
Tak, tak, raz bym nie tego wpadła pod nią.
Pani wpadłaby pod taką hulajnogę?
No bo oni bez tego dźwięku jeżdżą, nie?
I szybko?
No szybko, no co?
Jest strach?
Trzeba uważać, jak się przechodzi przez tego.
Jak pani tak idzie, jedzie przez tutaj osiedle, boi się pani?
No tak. No mówię, trzeba uważać, jak się chce w inną stronę skręcić, to trzeba się oglądać, czy ktoś nie jedzie, nie?
Naprawdę bywa niebezpiecznie.
Miała pani taką sytuację?
Właśnie nie może w tym miejscu, ale jadąc rowerem na cmentarz, no mało już mnie trącił łokciem. Takie wybigasy robią, że naprawdę szybko jeżdżą na tych hulajnogach.
Jest strach?
No wie pan, boi się człowiek, bo już w tym wieku jak się przewróci i coś się połamie, no to wie pan, równa się nieraz ze śmiercią, nie?
Pani widziała kiedyś taką rozpędzoną hulajnogę?
Widziałam, widziałam nieraz.
Jest strach?
Strach jest, jest, jest.
Najgorsze
Niech dzieci wylecą, nie?
jadą po dwójkę.
Czy co?
Dwóch na jednej hulajnodze?
Oczywiście, tu szaleją.
A pani boi się, że ktoś kiedyś wyjedzie zza winkla, jak to się mówi?
Oczywiście, że się boję. Oczywiście, ale przede wszystkim jest strach o dzieci, nie?
Nie raz i nie dwa było o włos od wypadku. Rzadko kto zakłada kask. Rzadko który użytkownik hulajnogi elektrycznej jeździ spokojnie, powoli, słowem bezpiecznie. Co na to policja?
Zwiększona aktywność osób korzystających z hulajnóg. Należy pamiętać, że korzystając z hulajnogi poruszamy się po drogach dla rowerów. Jeżeli nie ma drogi dla rowerów, korzystamy z chodnika, lecz musimy zachować szczególną ostrożność.
Policja zapowiada częstsze kontrole i patrole, również na nowotomyskich osiedlach, a my, cóż, możemy jedynie apelować o zdrowy rozsądek. Zmieniamy temat. Parafia pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Nieustającej Pomocy w Nowym Tomyślu świętowała, choć trudno w to uwierzyć, setne urodziny. Z księdzem proboszczem rozmawialiśmy tuż przed rozpoczęciem uroczystości rocznicowych.
Przedtem była tylko kaplica, a dekretem 1 lipca 1925 roku kardynała Hlonda zaczęła pierwsza katolicka parafia w Nowym Tomyśle.
Kawał historii, również historii samego Nowego Tomyśla.
No tak, bo To była olbrzymia, wtedy powstała olbrzymia parafia, bo i to trzeba zaznaczyć, że to byli nie tylko katolicy polscy, ale też i niemieccy. Później z tej parafii powstały jeszcze 4 inne parafie, że odłączyły się tu w pobliżu, które są. I z tym, że te parafie powstały w kościołach poprotestanckich.
Setne urodziny to nie byle jaki jubileusz, gości tłum, atmosfera naprawdę wyjątkowa. Po urodzinach zostanie jednak i bardzo trwały ślad.
Powstaje też taka praca monograficzna, w którą się zaangażowało wiele osób tutejszych, z całego miasta i planujemy tą pracę wydać we wrześniu. I grupy, które wtedy powstawały, są i istnieją do dnia dzisiejszego i są prężne, są nowi członkowie, czyli parafia po prostu żyje.
No właśnie. Dzisiaj piękna uroczystość przed parafianami, przed księdzem, ale przed całym Nowym Tomyślem również. Gdyby ksiądz mógł opisać, cóż wy tam planujecie, jak to będzie, jacy goście?
To znaczy msza święta jest zaplanowana o godzinie 17, której będzie przewodniczył ksiądz arcybiskup metropolita Zbigniew. Są zaproszeni władze samorządowe, które przyjęły to zaproszenie z zadowoleniem. Wszystkie instytucje działające tutaj, także gości mamy sporo. Zaprosiliśmy również kapłanów, którzy pochodzą. Jest to 6 osób. Kapłani, którzy są zaproszeni, także kapłani, którzy kiedyś byli wikariuszami tutaj. Także też spodziewamy się. Również siostry zakonne, które pochodzą stąd, jak i siostry, które pracowały. Od błogosławionego Edmunda Bojanowskiego pracowały tutaj 98 lat.
Jubileusz to już historia, piękna historia. Dziękujemy za zaproszenie. A teraz zajrzymy do Nowotomyskiego Ośrodka Kultury, który już po raz 27 gościł big bandy z całej Polski. Do naszego miasta przyjechały zespoły z Gdańska, Bydgoszczy, Wągrowca i Lublina. Jury w składzie Wojciech Olszewski, przewodniczący, Maciej Kociński i Jacek Deląg postanowiło przyznać pierwsze miejsce i statuetkę Grand Prix Big Bandowi Akademii Muzycznej z Gdańska. Drugie miejsce otrzymał Big Band Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej z Lublina.
A trzecie miejsce przypadło w udziale Jazz Big Bandowi 75 z Pałacu Młodzieży w Bydgoszczy. Z kolei najlepszym solistą, instrumentalistą został Paweł Palcowski na trąbce. Muzyczną gwiazdą wieczoru była w tym roku Maria Sadowska, która dała przepiękny, klimatyczny koncert.
Moje serce z kamienia, kiedy nie ma miłości. Co dalej, co dalej, tak mało mi zostaje. Prawie nic, bo kiedy nie ma miłości, co dalej, co dalej?
To dopiero historia. Michał Feliński, zawodowy strażak z Nowego Tomyśla, uratował życie Amerykance. W jaki sposób?
Cała historia w ogóle z oddaniem szpiku zaczęła się w 2017 roku, kiedy ukończyłem 18 lat. No wiadomo, że trzeba być pełnoletnim, żeby być dawcą. Dlatego w tym 2017 roku osiągnąłem pełnoletność, no i zapisałem się do tej fundacji DKMS. Gdzieś to było rozpowszechnione dosyć mocno, już teraz nie pamiętam, gdzie dokładnie się o tym dowiedziałem, ale chciałem być w tej bazie tych dawców szpiku. Na pewno moja żona jest troszeczkę ode mnie starsza i ona już była w tej bazie, no i też gdzieś tam mnie do tego namówiła, no i się z chęcią do tego zapisałem, do tej bazy dawców. No i teraz to był rok 2024, 19 grudzień, odezwała się do mnie właśnie fundacja. Wracając, przepraszam jeszcze wcześniej, bo żeby się zapisać do dawcy szpiku, oni przysyłają taki jakby formularz rejestracyjny i tam jest wymaz z policzka do pobrania i odsyła się im to z powrotem. Ten właśnie wymaz zrobiłem, odesłałem wszystkie, wszystkie, wszystkie dokumenty i w roku 2024, 19 grudnia dokładnie, fundacja odezwała się do mnie ponownie, ponieważ gdzieś na świecie znalazł się podobno mój bliźniak genetyczny, który potrzebuje właśnie przeszczepu i choruje na białaczkę. Później właśnie fundacja umówiła mnie na wstępne badania. One się tutaj odbyły tutaj właśnie w miejscowości, tutaj w powiatowym szpitalu. To były wstępne takie badania krwi, żeby dalej sprawdzić tą zgodność, czy jest. No i ta zgodność dalej była. Odbyły się kolejne badania. To już było w szpitalu tutaj wojewódzkim, to było w Poznaniu. Badania były bardziej dogłębne. Ogólnie chodzi też bardzo o zdrowie samego dawcy, żeby go nigdzie nie narazić na te pobranie. Jest badana i śledziona, są bardzo dokładne wyniki robione krwi, czy to wszystko jest zgodne, no i czy to też temu dawcy nic nie grozi. Dlatego ta metoda ogólnie oddawania jest też bardzo bezpieczna. Ja zgodziłem się na obie metody, bo jest metoda aferazy i metoda pobrania z talerza kości biodrowej, z talerza biodrowego.
Wiadomo, że teraz większy nacisk jest pobrania z tą metodą aferazy. No i tak się udało właśnie. W dniu 23 i 24 kwietnia doszło właśnie do pobrania tych komórek macierzystych metodą aferazy. Ona polega na podłączeniu tak naprawdę dwóch dostępów dożylnych, no, z prawej i z lewej ręki i coś jakby najłatwiej zobrazować tak ludziom, no to coś na zasadzie dializy to wygląda. Jesteśmy podłączeni do dwóch żył, no i tak krew sobie krąży sobie dookoła i cały zabieg trwał około 5 godzin. Po tych 5 godzinach był też posiłek regeneracyjny, był odpoczynek, no i jak wszystko było dobrze, to zostałem wypuszczony do domu. Po tym wszystkim ogromna satysfakcja została. No jest to niezwykła duma, bo chyba no nie ma większej, znaczy no nie ma możliwości większej pomocy niż uratowanie komuś życia. Także no bardzo się z tego cieszę, że do tego czegoś doszło. No i jestem z tego ogromnie dumny też jako tutaj funkcjonariusz Państwowej Straży Pożarnej. Cieszę się, że mogłem tego dokonać. No i gdzieś to tam to jeszcze te szczęście piętruje.
Niesamowita historia, prawda? A potrzeba tak niewiele, żeby komuś pomóc. Brać strażacka pęka z dumy.
No, strażacy na co dzień, mogę powiedzieć, że jeżdżą do gaszenia pożarów, do ratowania życia ludzkiego podczas wypadków komunikacyjnych, no i wszystkich takich zagrożeń, gdzie ludzie sobie nie potrafią poradzić, wzywają straż pożarną. Są też wyjątki. Wyjątkiem jest tutaj właśnie postawa sekcyjnego Michała Felińskiego, który na co dzień pełni służbę w jednostce ratowniczo-gaśniczej. Podjął on altruistyczną decyzję o oddaniu szpiku kostnego. Postawa Michała w całym środowisku strażackim odbiła się ogromnym, ogromnym uznaniem i podziwem. Za to też podziękował mu komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Tomyślu, który podkreślił, że świadectwo etosu służby strażaka nie wiąże się tylko z przyjazdem z akcji, ale również tutaj w czasie wolnym, jak to mówią słowa, strażakiem się jest, a nie bywa.
Panie Michale, chylimy czoła. Wielkie brawa dla pana. Zakończyło się 5 zebrań w ramach walnego zgromadzenia członków Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu. W zebraniach i głosowaniach na członków nowej Rady Nadzorczej udział wzięli spółdzielcy z Pniew, Buku, Opalenicy i Nowego Tomyśla. Tym razem, żeby dać szansę oddania głosu większej liczbie chętnych, zmieniono formułę wyborów.
Jest znaczne zainteresowanie w porównaniu z rokiem ubiegłym. No, Została mi powierzona ta zaszczytna funkcja przewodniczenia jednej z części tutaj na osiedlu Stefana Batorego i przy ulicy Wypoczynkowej. I różnica była znacząca. Pierwszego dnia, kiedy były te stacjonarne obrady, czyli tradycyjne, przyszło 26 osób. Natomiast łącznie w obydwu częściach, czyli obradach stacjonarnych i głosowaniu, takim bardzo podobnym do wyborów powszechnych, łącznie przyszły 102 osoby, czyli na samo głosowanie osoby, które już wiedziały, za czym głosują, to przyszło 78 osób. To jest...
Czyli ta zmiana, którą zaproponowaliście, okazuje się, że miała sens.
Tak, tak, jak najbardziej.
Już niebawem oficjalnie poznamy członków nowej Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu.
Kompetencje Rady Nadzorczej to jest, jak sama nazwa wskazuje, nadzorowanie zarządu, aby prawidłowo działał, aby wykonywał uchwalone przez Radę Nadzorczą plany gospodarcze, żeby realizował politykę spółdzielni jak najlepiej. W skład Rady wchodzi nominalnie, zgodnie ze statutem, 15 osób. W tym roku te wybory do Rady spośród 18 kandydatów jest wybierane na dwa osiedla w Nowym Tomyślu, czy na osiedle Północ i Stefana Batorego razem z ulicą Wypoczynkową zgłosiło się po dwóch kandydatów więcej.
Kiedy Rada zaczyna tak formalnie działać? W momencie wyboru? Czy będzie spotkanie, w czasie którego ukonstytuuje się oficjalnie ta Rada i od tego momentu rozpoczyna pracę?
Zakończeniem głosowania tak naprawdę jest spotkanie kolegium i kolegium podsumowuje wyniki. To kolegium stwierdza, kto został wybrany, tak? Czyli inaczej mówiąc, kto otrzymał najwięcej głosów. Jest to podobne do Państwowej Komisji Wyborczej, która stwierdza de facto, kto został wybrany, na przykład prezydentem. Na pierwszym spotkaniu Rady Nadzorczej dokonuje się podział funkcji, czyli jest wybierany prezydium i przewodniczący komisji i członkowie Rady też wskazują, w której z komisji tych podstawowych chcieliby zasiadać, tak? Czy komisji rewizyjnej, czy zasobów mieszkaniowych, czy techniczno-inwestycyjnej. Dodatkowo w tym roku oprócz takich standardowych, powiedzmy, uchwał związanych z zatwierdzeniem sprawozdań czy podziałem wyniku finansowego, członkowie zgłosili jeszcze dwa projekty uchwał. Jeden dotyczy objęcia monitoringiem osiedli w trybie stałym, czyli 24 godziny przez 7 dni w tygodniu. I drugi projekt uchwały dotyczy bezwzględnego zakazu palenia na częściach wspólnych, w tym na balkonach.
Członkom Rady Nadzorczej gratulujemy wyboru, no i życzymy powodzenia w pełnieniu tej zaszczytnej, ale też i odpowiedzialnej funkcji. I już prawie na koniec obiecane zaproszenie. Zaproszenie do Opalenicy, bo jak zaczynać wakacje, to tylko tam.
W ostatni weekend czerwca na Opalenickim Płaskowyżu odbędzie się jedna z największych imprez plenerowych, Dni Opalenicy. Na uczestników czeka bogaty program koncertów, występów artystycznych i atrakcji towarzyszących, a wszystko to oczywiście z darmowym wstępem. Zaczynamy w piątek o godzinie 16. Będą pokazy tańca Opalenica Dance Studio, UKS Brawo, Teatr dla najmłodszych. O godzinie 20 występ André.
Coś dla miłośników disco polo. Po tym koncercie zapraszamy wszystkich na imprezę taneczną z DJ-ami. W sobotę natomiast startujemy o godzinie 15 na scenie lokalni artyści. Będzie też koncert Zagi, a gwiazdą wieczoru będzie Blue Cafe. Natomiast w niedzielę startujemy już z piątą edycją Białej Fest. Będą stoiska Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie, show finalistów MasterChefa Tomasza Szewczyka i Rafała Fidyta. Na scenie Blue Shift i Elvis wciąż żywy. Serdecznie zapraszamy już dzisiaj.
Pogoda gwarantowana, atrakcji moc, nic tylko ruszać w kolejny weekend do Opalenicy. A już zupełnie na sam koniec stały punkt naszego programu, rozmowa z naszym dzisiejszym gościem. Gościem dzisiejszego wydania magazynu w Obiektywie, tak jak przed chwileczką Państwu mówiłem i zapowiadałem, jest oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Nowym Tomyślu, młodszy aspirant Maja Pietruńko. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wakacje za pasem i dla dzieciaków, i czas urlopu dla dorosłych. Porozmawiajmy o bezpieczeństwie i naszych dzieciaków, i nas samych w czasie właśnie tych wakacyjnych urlopów, przerw w nauce. Zacznijmy od tych najmłodszych. Są wakacje, nie ma szkoły, młodzież, dzieci budzą się gdzieś tam koło południa, wsiadają na rowery i strzała do Kuźnicy. Pytanie, mogą jechać nieletni sami na rowerach do Kuźnicy? Przepraszam, że pytam i zadaję być może banalne pytania, ale warto o tym powiedzieć jasno i czytelnie. Młodzież może jechać, dzieciaki mogą jechać same do Kuźnicy, jeżeli nie ma tam ścieżki rowerowej?
Tak, młodzież może jechać samemu rowerem do Kuźnicy czy nad inny akwen wodny, aczkolwiek należy dbać o podstawowe zasady bezpieczeństwa, czyli korzystać z kasku ochronnego, poruszać się prawą stroną jezdni, jeżeli nie ma drogi dla rowerów.
Gęsiego z krajem drogi?
Oczywiście gęsiego, nie jeden obok drugiego, byleby zapewnić sobie bezpieczeństwo.
Tam nie musi być osoby dorosłej, prawda? Jako opiekuna.
Podczas jazdy nie musi być osoby dorosłej jako opiekuna, ale wiadomo, że jeżeli chodzi już o kąpiele, no to najlepiej, żeby taka osoba dorosła była gdzieś w pobliżu.
A no właśnie, dojeżdżamy do tej Kuźnicy, 12 kilometrów za nami w nogach na rowerze. Plaża dzika, plaża oaza i tu, i tu nie ma ratowników, a młodzież, dzieciaki hyc do wody, włos na głowie się jeży. Tam nie ma ratowników niestety. I co ci rodzice mają powiedzieć? Siedź w domu, nie jedź?
Rodzice mogą tak powiedzieć, aczkolwiek pytanie, czy dzieci tego posłuchają.
Kiedy rodzice są w tym czasie w pracy?
Dokładnie. Ważne, żeby korzystać z miejsc przeznaczonych do kąpieli, najlepiej strzeżonych. Jeżeli nie ma takich miejsc strzeżonych, no to żeby generalnie gdzieś była jakaś osoba dorosła w pobliżu, żeby mieli dzieci pod okiem, że tak powiem. No i należy dbać o własne bezpieczeństwo jeden drugiego, żeby kolega gdzieś tam pilnował.
Mhm. Dzisiaj też troszeczkę rozmawialiśmy o tych hulajnogach, które są dla wielu, no, po prostu powiedzmy to wprost, przekleństwem, szczególnie tutaj gdzieś na ulicach, na placach, na skwerach. Młodzież nagle wyjeżdża zza winkla i wszyscy na baczność. Przypomnijmy, powiedzmy to raz jeszcze głośno i wyraźnie, kaski na głowy i ta prędkość dostosowana do obszaru miejskiego zabudowanego.
Dokładnie. Na hulajnogach korzystamy z drogi dla rowerów. Jeżeli nie ma takiej drogi, korzystamy z chodników, lecz ta prędkość powinna być zbliżona do prędkości pieszego. Należy dbać, korzystając zarówno z hulajnogi oraz z roweru, obowiązują nas zasady ruchu drogowego, także należy zachować szczególną ostrożność.
No tak, a dorośli też wybierają się na wakacje, często własnym samochodem, o tym za chwileczkę będziemy rozmawiać, ale też zdarza się, że są to wycieczki autokarowe. Przyjeżdża autokar do Nowego Tomyśla, do Pniew, do Opalenicy, do Buku. Ludzie czekają z tymi walizkami i każdy, jeśli nie głośno, to przynajmniej po cichu zastanawia się, jestem przekonany o tym, czy kierowca jest trzeźwy, czy kierowca jest wyspany, czy autokar jest, mówiąc kolokwialnie, na chodzie. Wstydzić się, zadzwonić na policję i poprosić o sprawdzenie, czy jednak to zrobić dla świętego spokoju?
Nie wstydzić się, absolutnie się nie wstydzić, zadzwonić na numer dyżurnego czy bezpośrednio do Wydziału Ruchu Drogowego. Policjanci przyjadą na miejsce, sprawdzą i stan trzeźwości kierowcy, i uprawnienia przede wszystkim do kierowania, i stan techniczny autokaru.
Zdarzało się, że takie kontrole powodowały, że no, policjant wyciągał czerwoną kartkę i mówi do kierowcy, pan już nie pojedzie?
Na chwilę obecną nie mamy takich doświadczeń.
I żeby tak już zostało. A teraz o tych naszych samochodowych wyprawach wakacyjnych po Polsce, po Europie. Przecież też mnóstwo Nowotomyślan jeździ. Jak przygotować się z punktu widzenia policji do takiej trasy? No wiadomo, trzeba być trzeźwym, tutaj nie ma dyskusji, ale jeżeli chodzi o stan samochodu, pojechać na stację kontroli pojazdów, jeszcze raz sprawdzić te płyny, jeszcze raz sprawdzić hamulce?
Dokładnie uzbroić się, zabezpieczyć się w dodatkowe żarówki w razie awarii, sprawdzić, czy mamy podstawowe wyposażenie, czyli trójkąt gaśnicy w razie awarii i przede wszystkim nie wsiadać za kółko pod wpływem alkoholu i dotyczy to zarówno i pojazdów mechanicznych, ale także właśnie hulajnóg elektrycznych i rowerów.
Mhm. A te przerwy w czasie jazdy, długiej jazdy, no nie mówię tutaj nad morze z Nowego Tomyśla, bo stąd tam co, 3 godziny, 3,5 jesteśmy nad morzem, ale na przykład do takiej Chorwacji gdzieś tam na południe Włoch, no to jednak jest kawał czasu i dobrze jednak, żeby te przerwy robić.
Oczywiście ważne, żeby nie doprowadzić do jakiegoś krytycznego zmęczenia, że tak powiem. Robić odpowiednie przerwy, zabezpieczyć się może z drugim kierowcą i jakoś starać się wymieniać.
Mhm. Czyli co 2 godziny, co 2 godziny, 2,5 godziny przerwa, kawa, ewentualnie, jeśli jest taka możliwość, zmiana kierowcy?
Znaczy każdy kierowca jakoś odczuwa to indywidualnie, więc nie można powiedzieć, czy 2,5 godziny, czy 4 godziny, czy 6 godzin. Po prostu byle, jak się poczuje zmęczenie, byle sobie zrobić odpowiednią przerwę.
Mhm. A co z policją na trasie? Będziecie pilnowali, będziecie obstawiali te najbardziej oblegane kierunki, na przykład kierunek morze, kierunek góry, kierunek Mazury?
W okresie wakacyjnym ogólnie będzie zwiększona liczba patroli, która zapewni bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom ruchu drogowego, więc będzie to zarówno i w kierunku morza, i w kierunku gór.
I zero litości dla tych, którzy jeżdżą na dwóch gazach.
Zero litości, tak. Dokładnie.
Szanowni Państwo, uważajmy na siebie, na innych uczestników ruchu drogowego. Pilnujmy tych przerw, tak jak mówiła pani oficer prasowy, pilnujmy tych przerw w czasie drogi. Jeśli jedziemy gdzieś zbiorowym transportem na wakacje, też nie bójmy się, nie wstydźmy się zadzwonić, bo między innymi tutaj na policję poprosić, na pewno policjanci przyjadą, pomogą, sprawdzą i wtedy już zupełnie spokojnie ruszycie na te swoje wymarzone wakacje. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Pani bardzo dziękuję za to, że znalazła Pani dla nas chwilę.
Dziękuję również.
Młodsza aspirant Maja Pietruńko, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Nowym Tomyślu, była moim i Państwa gościem, a my widzimy się w kolejnym odcinku naszego magazynu w Obiektywie. Krzysztof Sadowski, do zobaczenia. To był magazyn informacyjny w Obiektywie. Oglądajcie nas w telewizji kablowej Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu lub na www.smnt.pl.